Słuchajcie, o przyjaciele, gdyż wydarzyło się coś zdumiewającego i zarazem przerażającego w krainach Ameryki Środkowej. Dwie różne manifestacje Najświętszej Marii Panny, zarówno z Garabandal, jak i z Fatimy, objawiły się w Salwadorze. O, jakaż to cudowność! Te wydarzenia pozostawiły wszystkich świadków w osłupieniu na tej świętej ziemi Salwadoru w czasie burzliwych lat od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego wybuchła niszczycielska wojna domowa. Pośród tej tragicznej konfuzji dwie młode siostry, Lidia i Flor Rivas, w wieku odpowiednio trzynastu i dziesięciu lat, zaczęły mieć wizję Najświętszej Marii Panny w malowniczej wiosce Las Roses. Pomimo braku podstawowych usług, takich jak prąd czy woda pitna, dom rodziny Rivas stał się miejscem spotkań z boskością. Wtedy na scenę wkracza ojciec Próspero Sano, kluczowa postać w tej duchowej opowieści. Jego spotkanie z młodymi widzącymi oznaczało początek głębokiej podróży duchowej. Powierzając mu zapisy wiadomości Matki Boskiej, ojciec Próspero podjął misję, która dała kształt biegu jego życia. Wiadomości, w duchowo gęstym języku, przekraczały zrozumienie młodych dziewcząt, co podkreślało ich boskie pochodzenie. Te objawienia towarzyszyły cudownym wydarzeniom, w tym spontanicznemu pojawieniu się uzdrawiającego źródła piątego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. To cudowna woda, która przypisuje się właściwości uzdrawiające zarówno fizyczne, jak i duchowe, wciąż przyciąga pielgrzymów w poszukiwaniu pociechy i odbudowy. Budowa skromnej kaplicy na tym miejscu świadczy o trwałym wpływie tych nadprzyrodzonych objawień. Przy prezentacji wiadomości biskupowi Uscarowi Baraona, ojciec Próspero otrzymał potwierdzenie autentyczności objawień. Uznanie przez biskupa zbieżności tych wiadomości z tymi z Garabandal podkreśliło boski charakter tych spotkań. Późniejsze interakcje z Conchitą, główną widzącą z Garabandal, jeszcze bardziej potwierdziły znaczenie przekazywanych wiadomości w Salwadorze. Podróż ojca Próspero nie była pozbawiona wyzwań. Jego początkowa niechęć do przyjęcia tego wyznaczonego drogowskazu ustąpiła miejsca głębokiemu akceptowaniu, zaznaczonemu przez boskie zapewnienia i łaski. Trzy dekady po swoim święceniu kapłańskim, ojciec Próspero rozważa początkową obietnicę pokoju od Matki Boskiej, złożoną z końcem wojny domowej. Jego silne zaangażowanie w szerzenie wiadomości Matki Boskiej jest świadectwem jego niezłomnej wiary.
W centrum wiadomości Matki Boskiej znajdują się pilne wezwania do modlitwy, żalu i jedności w Kościele, ostrzeżenia przed oszustwem między dobrem a złem oraz nadchodzącym widmem boskiej kary rezonowały poprzez objawienia. Zaproszenia Matki Boskiej do modlitwy rodzinnej, zwłaszcza do odmawiania różańca, podkreśliły znaczenie zbiorowego zaangażowania duchowego. W miarę jak rozwija się narracja objawień Matki Boskiej w Salwadorze, pojawiają się pytania o znaczenie wybranej formy przekazu i wieczną ważność jej przesłań. Lidia i Flor Rivas obrały różne ścieżki, podczas gdy jedna z sióstr wybrała świętość małżeństwa i osiedliła się w Stanach Zjednoczonych, druga przyjęła życie poświęcenia w Opus Dei. Ich silne zaangażowanie w swoje odpowiednie powołania służy jako świadectwo trwałego wpływu boskich spotkań, których doświadczyły. Objawienia Matki Boskiej, przebrana na przemian w habit Nuestra Señora de Garabandal i Nuestra Señora de Fatima, nadawały manifestacjom głęboki symbolizm. Od pojawienia się uzdrawiających wód po niebiańskie wizje schodów schodzących z nieba, każdy element spotkań miał duchowe znaczenie, zapraszając do kontemplacji i czci. W wiadomościach Matki Boskiej zawarte były prorocze ostrzeżenia o nadchodzących cierpieniach i pilnej potrzebie duchowego przebudzenia. Odwołania do infiltracji ciemności na najwyższych szczeblach Kościoła i potencjału globalnej katastrofy podkreśliły powagę czasów. Wezwanie do żalu i nawrócenia rozbrzmiewało na wszystkich kontynentach, przekraczając granice czasowe. W odpowiedzi na zaproszenia Matki Boskiej pielgrzymi z odległych miejsc podejmowali podróże wiary do świętego miejsca objawień. Te pielgrzymki, charakteryzujące się modlitwą i kontemplacją, służyły jako katalizatory duchowego odrodzenia i solidarności społecznościowej. Zbieg różnych wierzących zjednoczonych w pobożności podkreślił uniwersalność przesłania pokoju i odkupienia Matki Boskiej. W środku entuzjazmu duchowego przebudzenia sceptycyzm i niewiara trwały jako trwałe cienie. Autentyczność objawień stała się przedmiotem skrupulatnego badania, budząc zarówno gorącą pobożność, jak i niewiarę. Jednak dla tych, których serca zostały dotknięte boskimi spotkaniami, sceptycyzm ustąpił miejsca głębokiej wierze i transformującym spotkaniom z sakrum. Jako strażnicy wiadomości Matki Boskiej, Ojciec Próspero i biskup Baraona przyjęli kluczowe role w prowadzeniu wiernych przez burzliwy teren duchowego rozpoznania. Ich niezłomna wiara i roztropność służyły jako latarnie świetlne pośród narastającej ciemności, inspirując niezliczone dusze do wysłuchania wezwania Matki Boskiej do modlitwy i żalu.
W świetle objawień Matki Boskiej pojawiły się głębokie nauki, które prowadziły wierzących ścieżką duchowego oświecenia i harmonii społecznej. Nakaz modlitwy, żalu i solidarności rezonował z odnowioną pilnością, wzywając ludzkość do zbiorowego przebudzenia na transcendentne prawdy miłości boskiej i odkupienia. W miarę jak echa przesłań Matki Boskiej rozbrzmiewają przez czas i przestrzeń, służą one jako wezwanie do działania i jedności w dzisiejszym świecie, który jest przepełniony podziałami i niezgodami. Nakaz wspólnej modlitwy, żalu i pojednania staje się potężnym antidotum na choroby duchowe i społeczne rewolucje. Objawienia Matki Boskiej w Salwadorze oferują promyk nadziei pośród cieni niepewności i zbliżającej się desperacji. Jeśli chcesz zobaczyć więcej opowieści o wierzeniach, napisz „chcę to” poniżej w komentarzach. Do zobaczenia.